Witam, ja jestem Majros, a to jest już kolejny odcinek z Wingmanów z Majkelem.
Siema.
No to trzeba tutaj odpalić meczyk. Oczywiście gramy te podstawowe mapy, nie jakieś te nowe. A oczywiście...
Ja nie znam tych map.
No, ja też słabo. Są to małe bardzo mapy. I oczywiście, jeśli film wam się spodoba, o już Inferno wyszukało, łapka w górę i sub, mile widziany. No, teraz lecimy na meczyk.
Co sądzisz o najnowszej aktualizacji CS-a?
Tej sprzed roku? Czy tej sprzed półtora roku?
Nie? Nie, tej najnowszej.
Czyli dokładniej? Tej, co dodała dosłownie z to, że ten, że boty ci umierają szybciej?
No tej co dodała nic. Na przykład?
A no to myślę, że nic ciekawego nie dodali.
A, no to git. Oczywiście czekamy na nową operację, bo nie ma co z pieniędzmi robić.
Ta. Ta, czekamy już ile? 800 dni?
<laughs>
Dobra, idę se tutaj. Apartami, dobra, tupią jak nie wiem, strzelają se po ścianach.
Jeden Biblia.
Dobra, dostał, jest po hezie. Dobra, leży. Coś... Ej, where usp? Jest. Zdrajca, nie no, ładny skinek. Dobra, biorę se to.
Poczekaj, czym by tu zagrać?
Swoim karmazynowym, kurde, jabłkiem.
No a jak? Leży jeden.
O, nice, nice, nice. To żeby się nie powtarzać, pójdę se na Biblię.
Biblioteka jest chyba ostatni.
No to ja zaraz go tutaj... Nie! Tutaj!
Nie?
W połowie ten.
Dobra, skrócę go po prostu.
Ja go skracam. No S. Dobra, chcesz Famasa?
Zadałem mu 4 HP.
Widzę, że nie chcesz. Dobra, jakieś randomowe flesze, zaraz polecą.
O właśnie, granaty.
<laughs> No, mogą się przydać. Dobra.
Flash na całą mapę.
Leci flash.
Nice, nice. Same heady. Our ostatni użytkownik.
Nie wiem, ale są losowe granaty. Uważaj na wabi.
Spoko, spoko, to ja plantuję. Patrzę tutaj. Dobra, nic się tutaj nie utworzyło. Ty patrzysz tam, to ja patrzę tu. Tylko patrz to dobrze, okok.
Nie.
A to ja się ustawię tak, żeby przypadkiem mnie nie zauważył. Za szybko.
<laughs>
Aparty!
Leci smoke w niego.
No to spoko, on teraz się będzie bał przebić. Dobra, uciekam. Nie wiem, do Biblii randomowo. Mam nadzieję, że nie umrę.
Ała. Dobra, on biegnie do ciebie w sumie biegnie.
S? Umarł?
Imo War.
Imo Worf, Imo Worf. Dobra, jeszcze najdzika se kupię.
A czemu nie?
Zaraz leci flash do prawej. O kurde, poleciał też na mnie flash. Dobra, tam jakiś jeden. No to żeś najda rzucił.
Losowy nade. Jeden jest tam gdzieś.
No, z dwóch stron. To ty pilnuj tam, ja pilnuję tu.
Leci flash tam gdzieś, ja plantuję.
Spoko. Ja popilnuję tak. Nie wiem, czy tak go wyhaczę.
Defuję.
Dobra, leży.
No coś mu nie wyszło.
Znów w życiu ci nie wyszło. Dobra, twoim kalaszkiem ich zaraz tam rozwalam. Nie no, staty 5-0 mi się wydaje, że w miarę git. Mogę info?
Nie wiem, na sajcie gdzieś jest.
To żeś nie zarzucił. O kurde, w picie masz też, w picie siedzi.
Ała. Nie no. Przeskanował mnie.
Dobra, to ja lecę se kalaszkiem. Jakieś randomowe też granaciki. Cyk, leci tutaj. O nie, smoke poleciał, o. Rzuciłbym najda, ale nie chcę.
Nie trafiłem.
Maybe info, maybe info.
No jeden od tamtej.
A, to dzięki, dzięki. Jeden od tamtej.
To jest chyba short albo long. Nie wiem.
Kurde. I mi z pitu wychylił.
Akurat.
Akurat się nie patrzy, jak sprawdzałem.
Tak, cheaty ma, cheaty ma.
Ta cheater. Cheater, cheater. Nie, zaczekaj, to był randomowy flash. O, to był randomowy head. Dobra, trzeba im tam.
Ej, nie no. Przegrywają 3 czy 4 rundy pod rząd. I nagle tak grają?
No.
Niemożliwe. Idę z maczkiem.
Albo dobra, co ja będę uciekał. Widzę, że tam smoke jest, to znaczy słyszę. Albo się wycofam, trochę się cykam. Leży, słyszałem. Ale mu. I w picie siedziała wupa. Dobra, teraz ich robimy, bo jesteśmy po łatwiejszej stronie.
No a jak?
Digla w pistoletówce?
No a jak?
Oho.
Albo nie, zrobię tą legendarną taktykę.
5-7 in aid. Wyleciał mi na pełnej.
Po headzie jest.
Spoko. Tak ty go po headzie nie zabiłeś. Myślałem, że ten wabik to ten typ, a co tu leży? Nie wiem.
Pewnie mój 5-7, bo ja taka mam.
Dobra, to może wezmę to.
No dobra, ja sobie zagram jeszcze jedną. Tylko dokupię Kansas.
No i skrócił mnie, no. Jeszcze jakiegoś randomowego flasha nietrafionego rzucił. Nice.
Bym coś miał?
Tak miał, ale tam też moje jest MP9, jakbyś chciał. Masz MP9, jakby co. Nice, nice.
Dobra, może teraz sobie zagra jakąś...
O!
Twój skin.
Tylko że w pamiątkowej wersji.
Dobra, spróbuję może teraz jak posnajpić snajper koza.
Snajper koza.
Ta, zaraz oni tu na pełnej wylatują pewnie. Maybe info, maybe info.
Nie wiem, może trafiłem. Nie wiem, smoka dostałem, to nie wiem. Ja tylko skanowałem.
Czyli not info.
Nie mam info.
To się dopita. Przetransportuję. Maybe info now?
Jeden idzie od biblioteki.
No i się zgubiła, tu był. No, aha.
Drugiego masz od biblioteki.
Dobra, on nie może mnie trafić, ja nie mogę go trafić, jest GG. No i mnie zaraz raszują we dwóch.
Ten mój miał ogólnie 12 AP, nie? Takie info.
A, to git. To może postoję z czym, nie wiem, z Famasa.
No dobra.
Aha, nawet ja go nie zauważyłem. Wlatuję już na sajta.
O, dobra, drugiego się nie spodziewałem aż tak.
Ja też. Że on już tam się ustawił. Nie no, nie wiem, co zagrać. Może MK.
No ziomek zdążył chwilę tu się ustawić.
Bo gość nawet nie ten, gość po prostu wyjeżdża w pierwsze tempo już. Nie wiem, jak się na niego ustawić.
Wyjeżdża i rozjeżdża.
Spróbuję się, nie wiem, jakoś tak może ustawić.
Ja smoka dostałem jak coś.
Spoko.
Ale pilnuję nadal.
Ja tutaj pilnuję. W dziwny sposób, ale... Ja kogoś Dobra, rzucił najda w side'a. Palaka też, do pitu. Lecą najdy, flesze. U mnie chyba dwóch będzie.
Dobra, dwóch idzie od ciebie raczej.
Ale... O! Poleciał jakiś randomowy flash.
Obity. Drugiego nie widzę.
Pewnie mi zaraz na plecy wlezie. Ale jak się odwrócę, to ten wylezie. Uciekam. Wiedzą, gdzie jestem, no ale trudno.
Tu jest paka, ale... No i spodziewałem się, że na plecy pójdzie.
Ajajaj.
On kosę jeszcze chciał mi wsadzić, ale się obróciłem.
Dobra. Trzeba uratować mecz.
Tak. Robimy wieżę, wieżę, wieżę.
Ej, no. To na sajcie chodź.
Spoko. Ty się patrzysz w jedną, ja się patrzę w drugą.
Mniej więcej tutaj. Chociaż ja ci nie popilnuję stąd sajta.
No kur...
To tutaj chodź.
Dobra.
Skoczysz? Dawaj, dawaj, dawaj. Ale dwóch tam jest ewidentnie.
Ta poleciało do pitu. Tamten gość już drugi w szoku.
Mhm. Dlatego patrzę w bibliotekę.
Może będzie rotował albo apartami wyjdzie, albo rzuci flesza. A i mi fragi dwa zarąbał.
Ale z 25 im zadałem obydwu.
Asimow? Nie, wolę... A, chciałem cesarzową wziąć.
To możemy się słapać.
Ta, wymiana skinów. Dziana.
Ukradłem ci dwa fragi, którym nic nie zadałem. S.
A w ogóle ile ja zadałem?
75 obu.
Aha. Ja zadałem najwięcej, a ty po prostu sobie wziąłeś i ukradłeś mi fragi, halo. U mnie wyjeżdża na szybko. Tak jak w sumie zawsze. Trzeba ich przykampić w sajcie, bo...
Mam jednego, ale się wycofał. Ej, flasza dostałem.
A ja czekam, aż mi wyjdzie, może pokażę wskoczy albo coś. No, o, widzę, że...
Drugi też u mnie.
To się schowam.
Ale rotował, więc...
No jak nawet by nie zrotował, to teraz ma trochę obity. <clears throat> No i co, gdzie ten gość? Schowam się tak, o to będzie mega power miejscówka. Trzymam trzy rzeczy na... Ej, ty się patrz na górę, ja się patrzę na te dwie, okok?
Mhm.
Tak będzie wyjeżdżał. Powerful taktyka.
Ale taktyka.
Ta. Dobra, wygrywamy to. Kupić ci coś? A, widzę, że masz. Kamzy potrzebujesz? Masz kamzę? Masz.
Mam.
Ta, kupię to. Dobra, nie będę wyjeżdżał jako pierwszy, bo oni to lubią.
Położyłem w tył.
Oni lubią. Nice, nice. Drugi pewnie będzie tędy.
Tego skróca. Chociaż idzie tamtędy.
Nie skracaj go, przecież jesteśmy po CT.
To jest to.
Faktycznie. Ale aż podskoczyłem.
Spoko. Dobra, Nate by Pago.
Ach, te profesjonalne nejdy.
No. W kącie mi się Ty, co on robi w apartach? Dobra, ale leży. GGWP.
Mm.
Nie no, to był dobry meczyk, dobry meczyk.
Będzie rank up, czy nie będzie?
O, ja mam już generała ten, generała czego? Broni.
O.
38 stopień.
No i git. Mistrzowskie elitarne srebro.
A ja dostanę rank upa? Pewnie nie. Oczywiście, bo komu to potrzebne?
<laughs>
Nie no. A co chociaż dostaję? O, ty, nie jest źle. Jest dobra skrzynka.
Nie jest źle, nie jest źle.
I twój skin do skauta.
<laughs> No a jak?
A skrzynka za 5 zł zawsze, zawsze mega.
Mm.
Dobra, ale to już będzie wszystko na ten odcinek. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i suba. Ja wam dziękuję za oglądanie. No i cześć.
Siema.